Wtedy jakoś będziemy w koalicji rządzić i łatwiej to będzie wytłumaczyć naszym wyborcom, czy jednak kierować się taką logiką techniczną sceny, że jak jest jeden dominujący podmiot, to mniejsi muszą założyć sztamę bij mistrza, prawda, i, i, i trzymać się razem przeciwko niemu, czyli razem z PiS-em i z P S L-em. Otóż jeżeli taka dyskusja się toczy i teraz powiedzmy pada problem, no dobrze, taka decyzja i teraz jak to tłumaczymy wyborcom, to znowu jest bardzo prosty pomysł, sięgamy po symbole, tak? Jeżeli się łączymy z Platformą, to przypominamy świętej pamięci Barbarę Blidę i mówimy, to jest PiS, tak? Jego robota, zaszczuli nam koleżankę, pamiętamy o tym, nie możemy tak. Jeżeli idziemy w odwrotną stronę, wyciągamy panią Jarucką i mówimy, to jest Platforma, ich robota. Intryga Brochwicza, Miodowicza, prawda, to jest cała P O. Dlatego musimy się trzymać razem z PiS-em i tak tłumaczymy wyborcom, dlaczego się musimy trzymać z PiS-em. Oba fakty, prawda, jeden można chwilowo przemilczeć, drugi można powiedzieć dla potrzeby politycznej. No to jest jeden z dziesiątków drobnych przykładów i każdą woltę można uzasadnić, jeżeli Gazeta Polska pod kierownictwem pana Piotra Wierzbickiego w którymś momencie wykonała, to chyba nieskutecznie, bo zgubiła czytelników, ale wykonała taką woltę, że nagle Adam Michnik się stał w tej gazecie dobry. Dlaczego? Bo ojciec Rydzyk jest zły. Rydzyk jest straszny, Lepper, Giertych są straszni, to w takim razie Michnik jest mniej straszny, więc musimy przejść na tę stronę. I, i, i ten straszak, o którym mówiłem, straszak endecki, przecież był, wydaje mi się, że akurat w wypadku redaktora, od trzech lat fikcyjnego redaktora gazety, aha, bo pan o to spytał, czy to jest możliwe. Ja myślę, że dlatego Adam Michnik od trzech lat jest fikcyjnym redaktorem naczelnym i nie rezygnuje ze stanowiska, chociaż go de facto nie sprawuje, żeby temu zapobiec właśnie. Że uważa, że on jest gwarantem, póki statut spółki jest taki, że on jest nieusuwalny jako naczelny i obawia się, jakby go usunięto, to udziałowcy mogliby zrobić wszystko z tą gazetą, kierując się czystym zyskiem, a on to uważa za, prawda, narzędzie etosowe, więc, yy, więc coś takiego może jest.
A oczywiście jest on uznawany za piewcę demokracji europejskiej, a jego odwołać nie można. No.
Chodzi mi o to, że jest dużo, tylko tyle chcę powiedzieć, że jest bardzo dużo rozmaitych zawsze możliwości, bo uwaga ludzka jest ograniczona, nie może być w polu widzenia wszystko naraz, więc zawsze coś możemy podstawić, powiedzieć ważne. To usprawiedliwia. Adam Michnik zaczął mówić, w jego wypadku sądzę, że było to szczere, ale tylko moja prywatna opinia. Uznał, że największym zagrożeniem jest endecki ciemnogród, mówiąc hasłowo, w związku z czym generał Jaruzelski jest mniejszym złem. W związku z czym po okrągłym stole jednamy się, już nie potępiamy komunizmu, potępiamy endecką tradycję.
I to, był, to była tajemnica sukcesu. Przedstawiono gorszy wariant wroga, który jest jeszcze gorszy, w związku z czym wczorajszy wróg już nie jest wrogiem. No tak w największym skrócie manipulacja się dokonuje, dlatego pańskie pytanie może się wydawać absurdalne. No i tak, teoretycznie spokojnie sobie wyobrażam, że przychodzi nowy właściciel i zupełnie, bo tam nie wiem, akcja Agory wykupuje pakiet i stwierdza, chłopaki, takie jest zadanie i, i te chłopaki to są w stanie zrealizować, że gazeta zmienia kompletnie linię, a czytelnicy, zwłaszcza tak dobrze wy, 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 wyrobieni, powiedzmy jak czytelnicy Gazety Wyborczej, nie zauważają nawet, że linia się zmieniła i to akceptują. To jest możliwe.
Dziękuję. Proszę Państwa, czas dobiega końca. Ja poproszę teraz o podsumowanie, o dwa zdania pana profesora i na koniec dwa zdania pana redaktora.
Znaczy ja nie będę podsumowywał, tylko powiem tak. Po pierwsze, że ja nie, nie, nie chcę być tutaj obrońcą Gazety Wyborczej, którą oczywiście czytam od pierwszego numeru, podobnie jak wszystkie pozostałe gazety, które się ukazują w Polsce, ale jest to gazeta, która wyrosła z lewicowego pnia, to prawda, bo jest wzorowana na innych gazetach, które czytam codziennie, staram się, czyli na hiszpańskim El País, być może najlepszej gazecie w Europie, gazecie socjalistycznej, i na francuskim Libération, takim z, z takim elan vital, takim rozpędem życiowym i z pewną zadrą. Natomiast nie chcę, żeby ta nasza dość kulturalna rozmowa, panie redaktorze, się skończyła jakimś nieprzyjemnym akcentem, ale powiedziałbym pół żartobliwie, pół ironicznie, że gazeta, w której zaczynał pan swoją karierę, czyli U P R-owski Najwyższy Czas i później Gazeta Polska, którą czytam z zainteresowaniem od pierwszego numeru, bo ja lubię czytać gazety skrajne, na przykład Głos Macierewicza i wiele innych, bo to jest bardzo ciekawe zapoznawać się z poglądami yy, innych, yy, innych nurtów, takich nie będących w głównym nurcie. One nigdy nie zmieniały swojego podejścia do lewicy do, i tam nigdy nic dobrego nie przeczytałem o lewicy. Nie mówię już o S L D konkretnie, czy o marksizmie, nigdy nic dobrego nie przeczytałem. A czasem, a przecież w każdej zbiorowości, w każdym nurcie, w każdym ruchu politycznym są wątki takie czy inne. I na koniec to nie, chciałem powiedzieć tylko już ogólnie, że i ostatni raz coś zacytuję, ja bardzo lubię taką myśl francuską, tout comprendre, c'est tout pardonner. Wszystko zrozumieć, to wszystko wybaczyć. Nie wszystko można wybaczyć. I, i w życiu takim osobistym, i na pewno w życiu politycznym, i żadnych i zbrodni masowych, patologii, yy, patologii koncepcji komunistycznych w wersji stalinowskiej nie można wybaczyć. Natomiast yy, chciałem, yy, nie wiem na ile mi się to udało, pokazać, że i to nie jestem piewcą relatywizmu, Że jednak ideologia, która się zmienia, czy idea, czy koncepcja, a praktyka, to mogą być dwie różne rzeczy i nie można na przykład wkładać do jednego worka wszystko to, co się w Polsce działo do osiemdziesiątego dziewiątego roku jako komunizm, bo to jest absurd. Partia komunistyczna została rozwiązana przez Stalina w trzydziestym ósmym roku przez Komintern jako jedyna partia i przeżyli tylko komuniści, którzy byli trzymani paradoksalnie w więzieniach sanacyjnych, bo wszyscy inni byli zlikwidowani. I, i jak można porównywać okres do pięćdziesiątego szóstego roku w Polsce z późniejszymi? I, i przecież nie chodzi tylko o to, że Polska była naj, najweselszym barakiem socjalizmu, bo Polska nie była w pełni suwerenna, Polska nie była w pełni demokratyczna, ale na skutek porozumień jałtańskich, więc to też nie dlatego, że ktoś chciał. I model polski na przykład, czy obok modelu jugosłowiańskiego najwięcej, w mniejszym stopniu węgierskiego, był zupełnie inny aniżeli model bułgarski, rumuński. Czyli chodzi, chodzi też o to, żeby no, patrzeć na to w sposób komparatystyczny. Jedyny, który w nauce jest ważny, porównawczy, prawda? A, a, a nie tylko w sposób taki yy, bardzo wąski. Jeżeli to, to nasze spotkanie w jakiejś mierze pomogło nam lepiej zrozumieć i te różnice, które są między nami, yy, to mam nadzieję, że mogło jakiś pożytek także i dla nas samych, i dla, i dla słuchaczy przynieść. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę pana redaktora.
No, jak sądzę, nie oczekiwano po nas, ja już powiedziałem, że tu wydyskutujemy jakiś wspólny protokół i się obaj pod nim podpiszemy, chociaż gdzieś tam na poziomie ogólnym myślę, że się zgadzamy i to było widać co do pewnych podstawowych założeń. Ja myślę, że o tej kwestii warto rozmawiać po to, żeby uświadamiać sobie, że coś za konkretnymi symbolami się kryje i zło nie polega na symbolu, tylko na tym, co się kryje. Jeśli mówimy o tym, że pewne symbole powinny być zakazane, dlatego, to dlatego, że jak mówiłem, one banalizują zło, ale jednocześnie no też takie bym przesłanie chciał wydobyć z tej rozmowy, że trzeba się nad tymi symbolami zastanawiać. No nie być jak bezmyślny człowiek, który zakłada koszulkę z Che Guevarą i pytany, co to jest, mówi, tak jak tu pani cytowała, że to jest symbol walki o lepsze, o, o to, żeby wszystkie dzieci miały co jeść i żadne nie głosowało, nie głodowało. A kto to był konkretnie ten pana, to nie wiem. No to tak wszyscy mają takie koszulki. Myślę, że to jest częste podejście, więc yy, kiedy mówimy o zestawie, zestawiamy niewątpliwie zbrodniczego Stalina z niewątpliwie zbrodniczym Hitlerem, no to gniewa nas to, że się zbrodnię jednego chce pomniejszyć, a drugiego wygodniej jest nie tylko pomniejszyć, jeszcze go nazwać skrajną prawicą, to zupełnie bez sensu historycznie, żeby, żeby go przykleić, prawda, do przeciwników.
Ale kiedy jednocześnie, skoro wrzuciłem ten wątek, jest tak, że mm, zaangażowanie kogoś w czasach stalinowskich y, relatywizujemy i mówimy, no to jednak tam czasy były takie, wielu ludzi wierzyło, teraz on potem się nawrócił, potem poszedł do opozycji. No można oczywiście dyskutować, ale jednocześnie mówimy, że ktoś był tam A, związany był z Paksem, no to zbrodniarz niewątpliwy, to w ogóle nie ma dalszej dyskusji, to jest hańba, prawda? Albo jakiś tam mieczyk Chrobrego nosił, chociaż mówimy o tutaj ludziach, którzy żadnej zbrodni nie popełnili, to, to mamy, to widzimy, że coś się z tymi symbolami dzieje. Ktoś nimi manipuluje po prostu. No i myślę, że sens takich rozmów jest taki, żeby tę ostrożność budzić i namawiać zawsze do wnikliwości w o oglądaniu każdego symbolu z różnych stron i, i badaniu, co, co w nim naprawdę siedzi i, i także może kto nim dzisiaj się i po co posługuje.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za przybycie Państwa na dzisiejsze spotkanie. Bardzo dziękuję panu profesorowi, bardzo dziękuję panu redaktorowi.